No to chodź, wbijaj między nas i mówisz: siemane maneczko, z tej strony Manojek, robimy unboxing tego serwera.
Dokładnie.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Adamss, jest dzisiaj ze mną Febru i Kuba. Możecie się przywitać.
Siemanko.
Ja też jestem.
No.
Wow.
I, i, i dobra. I, i dzisiaj nagrywamy... Co, co nagrywamy?
No jak to co mieliśmy? <laughs> Nie wiem właśnie.
Dobra, nag nagrywamy Bedwarsy. Dobra, nagrywamy Bedwarsy, także widzimy się już na arence. Dobra, jesteśmy tutaj już na Bedwarsach i taka informacja szybka, że kanał Febru macie w opisie, tak samo jak i jego perspektywę tej właśnie gierki.
Dokładnie.
A dla widzów, którzy oglądają u Febru, to wiecie, gdzie jest moja.
Dokładnie. Perspektywa Adamsa również znajduje się w opisie. Możecie wbijać na jego kanał oraz su- subskrybować.
Bo mam najlepszy tekstur pack.
Jaki masz tekstur pack?
Taki, którego ty nie masz.
<laughs> No prawda. O nie, ja mam ten tekstur pack zły włączony. No to od nowa nagrywki idą. idą.
Nie, dobra, dobra. Myślę, że tutaj czas fora Kuba obuduje nam idealnie łóżko.
Z tej strony Dariusz Szpakowski oraz Włod- Włodzimierz Szaranowicz. Co ja co ja właśnie...
Zapraszamy Państwa na wspólne widowisko.
Co ja właśnie zrobiłem?
E, Forge'a kupię, co? Proponuję zagrać moją strategią najpierw, a potem...
Jaka jest nasza taktyka?
Dobrze.
Jaka jest taktyka?
Właśnie, lecimy w Forge'a, ekspimy się.
Tutaj ja proponuję dwa Forge i Sharpness. Dwa Forge i Sharpness. Bo po prostu, wiecie,
Ja coś chcę
To ja
to na...
sprawdzić, nie?
biorę Forge'a, kupuję. No nie to.
Ja coś chcę sprawdzić.
A, dobra.
Aha.
Jak to się kupuje? O.
Dobra, chciałem być mądry, coś mi nie wyszło.
Nic dziwnego.
O mój. <laughs> No, ojej. So sad, by the way.
O.
Bo nie ma się co dziwić, tak.
<laughs> Nie ma się co dziwić.
Halo.
Nie no, nie ma to jak, jak cię wszyscy obrażają, jak ty nagrywasz.
O, o nie. Tak! To jest złoto.
Dobrze, ja pozwalam ci, pozwalam ci.
Kiedy, kiedy ma się takich przyjaciół, naprawdę nie trzeba mieć wrogów. Tak piękne.
Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden diament, guys, i mamy ten.
Miał.
Ma dwa H P.
Ma dwa H P?
Tak.
Zal nie będzie ich miał.
Zamiany.
Albo Jolo.
No mi się, mi się podoba ten pomysł.
Jolo, jakby. You ololo tak zwane.
<laughs> Jolo. Ty będziesz Jolo.
Jolo. No ej, bo Emerald się...
Taki...
Typ już ma diaksową zbroję w ogóle. To za kido w ogóle minecraftowe.
Ja, ja mam skórzaną. Ja tu tylko idę się klepać, żeby było co do nagrania wstawić.
X D, X D. Właściwie to też tak, tak robię, ty.
No kurde, nie no.
Teraz muszę ostrożnie, żeby się nie zabić.
Dobra, nie, nie. Ja tutaj widzowie zdecydowałem, ja robię Skyblocka.
Co ja robię? Co ja odwalam? Co ja w ogóle robię?
To i co, ja miałem tak samo, ale wiesz co, może to przez te lagi Hypixel, przez te lagi. Ja wiesz co, nie wiem w sumie, kto lepiej, żeby sobie kupił.
Bo to się nic ciekawego.
Może niech K- Febra sobie kupi.
No to się klepię zaraz.
Proponuję.
Febra. Zaraz będzie malaria. Co?
O nie, teraz on nie. Trafiliśmy na jakąś memową arenkę w ogóle.
E, właśnie widzowie, a propos, to brakuje mi jednego suba, więc możecie zostawić.
<laughs> O, zaczyna się.
Febru brakuje dwóch, też możecie zostawić.
Którego, którego brakuje suba? Twojego, drogi widzu.
<laughs> O ja, to było takie... Nie umiem się klepać w ogóle, jestem totalnym zerem dzisiaj.
Nie, mi właśnie dobrze idzie dzisiaj.
Nubku, łatwo.
Kurde, spadłem.
Tak, babciu!
Ale już im rozwaliłem łóżko połowę. Ty, oni, oni tam mają łóżko teraz odsłonięte. Bo dwa T N T tam rzuciłem.
Ale bo, dobra, dobra, ja, ja sobie, czekaj, ja tam zaraz na niewidce wiadę. A to są nubki.
Żółci?
Łatwo, no łatwo, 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 bo
Czekaj, wiesz co?
Bo wiecie, ja chcę mieć jakieś nagranie sklepania się na odcinek, to ja do nich wbijam już, bo to są, jak mówicie, że
oni ten...
To dobra, ja, ja łóżko obuduję nam, bo nasze łóżko jest
nubki.
No,
To, to są, to
takie...
trochę trudno.
są ezy.
Oni są łatwo, oni są serio S A, nie? Dobra, wej, wejdź tam zajmij.
Oni mają łóżka, dobra, nice.
Miał łóżko? X D D D. Dobra, ej, nie.
I sam nie, wiedzia nie wiedziałem, co się stało.
Tak, rzeczywiście, lul. Dobra, łatwo.
Nie wiedziałem, co się stało, nawet nie wiedziałem.
Ej, czy to będzie... Ej, czy to będzie wygrana giereczka na odcinek? Czy to będzie tak dobrze?
Ej, teraz, teraz musimy, żeby nie stracić łóżka.
Aż? A ja nie mam... Daj mi, daj mi na zbrojkę, ty. O, dzięki.
Też nie mam właśnie na zbrojkę, już ten został.
O, jak dobrze.
Chcecie golda?
Nie, nie, nie.
Yy, co ja w ogóle?
Już mam M.
Nie, ale macie tego, już M, bo ja nie mam nawet zwykłej.
Ja mam tylko M.
<laughs> Ja sobie kupię
Ja idę, ja idę
Ja, ja w ogóle
może.
żółty sklepać do końca.
żelaznej zbroi nie miałem. Ale dobra, ładnie, pięknie.
Ale łatwo, nie? Ładnie poszło.
Powiedziałbym, że przepysznie.
Jak nigdy. Lepszy miecz, może jakbym miał ten e, diaksowy miecz, ten tam...
Febru niczym Detadzio, nie powiem co, bo, bo family friendly.
<laughs> No czemu obrażasz w zasadzie? To był kozak, nie?
Ale po, pozdrawiamy Detadzia.
To prawda, ja, ja to wkleję, ja to muszę wkleić.
Ja też. Jak on się teraz?
Pozdrawiam Tadzia.
Episodion, czy jakoś inaczej?
Nie, albo Epizodion, albo Zegarde P C.
Zygarde P C? Ja...
Nie, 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 chyba Epizodion jednak.
On jest o, o rok przed, on jest o kilka lat świetnych przed nami i my już nie nadążamy za tym poziomem.
Ale po, pozdrawiamy.
Ej, co to za człowiek w ogóle? Wyjaśnijcie mi to o sposób.
Później ci objaśnię tę legendę.
Dobra, jeden pojechany,
Później ci objaśnię. Później ci objaśnię legendę tego, legendę yy, Tadzia.
zaorany
To jest piękny człowiek. Serio piękny człowiek.
i ciężki.
Okej.
Ciężki przeciwnik.
I jak, jak go zrobię, jak go zrobię, jak go zrobię, jak go zrobię. Dobra, jeden, jeden za jeden.
<clears throat> Zostałem miecz w skrzynce żelaznej, jakby ktoś chciał, bo mi został.
I został ostatni do sklepania, został ostatni do sklepania.
Tak?
Z niebieskich?
Łatwo. Gdzie są żółci w ogóle? Żółci gdzieś przeszli, chyba nawet do zielonych na wyspę.
Plus, plus właśnie ci żółci.
Ale gdzie są żółci?
Nie wiem, ale ja chcę tego niebieskiego dojechać, żeby mieć ładnie na materiale trzy kile.
Może u zielonych na wyspie siedzą. Prawda. No beczonia, beczonia, nie ma ich na...
Że, że będę mógł napisać, że zabiłem cały team. Ej, bo ja mam takie tylko pytanie, po co ty mi dałeś tę M?
Może byś sobie zbroję kupił.
Nie było tematu.
Mamy jakieś diaksy jeszcze? Bo jeszcze jeden ten.
Mamy osiem.
<laughs> Właśnie spadłem z wyspy.
A, dziękuję. Ale nie, mnie tak jakoś...
Gdzie są żółci, tak seriously?
Też nie wiem. Teraz trzeba zrobić przybliżenie na, y, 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 na klawiaturę. Y, co, co ja piszę w ogóle? U, y, U, R.
A ja, ja mogę wam powiedzieć, gdzie są żółci, a to nie jest trudne.
No.
E, patrzę na przykład są u siebie w łóżku.
Ej, o tym nie pomyślałem.
E, e.
W sensie to jest taka powszechna taktyka, myślałem, że znacie.
Ale to cały, ale to cały czas na kontrolu siedzą?
Tak, no to co ty myślisz? A potem do, do łóżek. To, to tak dużo ludzi robi, tylko ja nie wiem, czy oni są tam teraz. Ale często tak jest.
Spoko, idę z tobą, idę z tobą.
Tak, są, są, widzę ich. W, w łóżku są.
W łóżku?
Ja se kupuję zbroję i tam lecę do was.
<laughs> Jaki to jest miliard I Q za te kidy zrobiły?
Dobra, leżą, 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 leżą.
Mówiłem.
Leży łatwo.
Dajcie mi final killa. A.
No, sorry.
Dobra, pięć final killi, trzy normalne, jedno łóżko zniszczone.
G G.
No,
Fajne, fajne, fajna arenka.
Łatwo, łatwo.
macie najlepsze staty, gratuluję.
Piękna giereczka. Frick. <laughs> O, to było fajne.
Najlepsze staty macie.
No.
No, once again.
Także, y, dobra, to ja się pożegnam.
Dobra, jeszcze jedną giereczkę. Już? Aha, okej.
Także to było tyle z tego odcinka. Myślę, że wam się y, spodobało. Możecie wy się też pożegnać. Tutaj.
Siema, cześć. <laughs> Do tego żartu.
Dobra, także zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek. No i siemka.